Teraz już po zdjęciu tarczy, koła i tak dalej. Staniemy tak, żeby było w miarę widać. Jeżeli złapię, mam nadzieję, że będzie to słychać. Mm. Momencik, tu sobie obrócę. Mm, jeszcze dobrze było, żeby złapało ostrość. Obawiam się, że może być ciężko. Ale tutaj samo łożysko, jeśli byśmy się przypatrzyli, samo łożysko, jak nim pokręcimy, bez najmniejszego problemu się kręci. A znaczy no luz jest wyczuwalny gołą ręką. Niestety teraz go już nie słychać, no bo nie ma koła, które by ładnie przenosiło odgłos. No nie jest widoczny, a szkoda. Ale jest normalnie wyczuwalny na ręką, gołą ręką. Luz jest w ten sposób. Także coś zupełnie nie tak, jak być powinno. Zaraz zrobimy jeszcze nagranie w momencie ściągania. Dobra, poluzowana jest śruba. I teraz co ciekawe. Nie wiem, czy to powinno tak mieć miejsce. Według mnie nie. Bo już tylko po zluzowaniu śruby, a dość mocne zluzowanie. Nawet jak ją sobie teraz wykręcimy. O, bardzo proszę. Śruba oczywiście wcześniej była dokręcona odpowiednim momentem. Później już próbowane nawet mocniej. Można sobie zerknąć. No, dziwnie to się wszystko zachowuje. Znaczy to tutaj po zluzowaniu, to tutaj po zluzowaniu to pewnie jest normalne, że to tak lata, no bo łożyska nie są ściśnięte, ale jest to bardzo dziwne. Także myślę, że to wystarczy na tą chwilę.